Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego poranka i wszystko wokół ciebie jest takie same, a jednak nic nie ma już sensu. Słońce wschodzi jak zawsze, a ludzie chodzą po ulicach, ale ty nie możesz się pozbyć uczucia, że coś w tym świecie jest głęboko nie tak. Przestajesz rozumieć, dlaczego robisz to, co robisz, dlaczego wstajesz z łóżka, dlaczego idziesz do pracy, dlaczego się uśmiechasz. Wszystko wydaje się być tylko nieistotnym powtarzaniem tych samych gestów, które już nie mają żadnego głębszego znaczenia. W tej chwili czujesz ciężar istnienia na swoich barkach. To uczucie, które przychodzi cicho, niemal niezauważalnie, a potem zaczyna powoli oblekać cię w coraz ciemniejsze warstwy. Może to poczucie pustki, może smutek, który wydaje się nie mieć żadnego uzasadnienia. Jakkolwiek to nazwać, czujesz, że twoje życie stało się iluzją, pustką, która wyczerpuje cię, a ty nie potrafisz zrozumieć dlaczego. I wtedy pojawia się pytanie, które zaburza cały porządek twojego świata. Po co to wszystko? Po co żyć, skoro to, co robimy, nie ma prawdziwego sensu? Możesz przez chwilę zastanawiać się nad odpowiedzią, ale im dłużej myślisz, tym bardziej dostrzegasz, że nie ma jednoznacznego rozwiązania. Im bardziej próbujesz znaleźć odpowiedź, tym bardziej zaczynasz czuć, jakbyś zanurzał się w otchłań, z której nie ma wyjścia. Ale czy to naprawdę jest koniec? Czy to poczucie bezsensu jest tylko przeszkodą, która uniemożliwia ci odnalezienie radości z życia? A może to właśnie jest moment, w którym coś głębszego, coś prawdziwego zaczyna wyłaniać się na powierzchnię? Może ten kryzys egzystencjalny, który przeżywasz, to nie tylko coś, co trzeba przezwyciężyć, może to szansa, której od dawna nie dostrzegałeś? Zadaj sobie pytanie, co by się stało, gdybyś zamiast szukać odpowiedzi, po prostu zatrzymał się i pozwolił temu kryzysowi istnieć? Co by się stało, gdybyś wykorzystał ten moment, w którym nie masz już pojęcia, kim jesteś, by odkryć coś zupełnie nowego? Czujesz tę iskierkę, którą może uda się rozniecić? Czujesz, że ta pustka, którą teraz odczuwasz, może być jedynie bramą do zupełnie nowego rozumienia siebie i swojego miejsca w tym świecie? Ale jak to zrobić? Jak przejść przez tę ciemność, by wyjść na drugą stronę i dostrzec światło, które zawsze było tam, tylko czekało na ciebie? Przyjrzyjmy się teraz bliżej. Dlaczego to poczucie kryzysu w ogóle się pojawiło i jak możemy zacząć dostrzegać w nim coś, co nie tylko sprawi, że poczujemy się lepiej, ale pozwoli naprawdę zrozumieć naszą egzystencję.
Zanim zaczniemy szukać odpowiedzi, warto przyjrzeć się temu, co tak naprawdę kryje się za tym kryzysem. Skąd pochodzi to poczucie pustki, które paraliżuje nas w chwilach największego niepokoju? Dlaczego, mimo że mamy wszystko, o czym marzyliśmy, zdrowie, sukces, relacje, nagle czujemy się zagubieni? Odpowiedź nie leży w powierzchownych przyczynach, ale w głęboko zakorzenionych mechanizmach psychicznych i filozoficznych, które kształtują naszą rzeczywistość. Zacznijmy od tego, że nasza egzystencja jest nieustannie kształtowana przez nasze myśli, emocje i to, jak postrzegamy świat. Już od dzieciństwa jesteśmy nauczani, by szukać sensu w tym, co robimy, czy to przez system edukacji, społeczne normy, czy przez oczekiwania, jakie społeczeństwo stawia przed nami. Będziesz szczęśliwy, jeśli będziesz miał pracę, rodzinę, pieniądze. To prosty, ale głęboki przekaz, który przez pokolenia kształtuje naszą drogę życiową. Jednak to, co na początku daje nam poczucie spełnienia, z biegiem czasu zaczyna stawać się coraz bardziej pustym rytuałem. Przestajemy dostrzegać głębszy sens w tym, co robimy. A kiedy zaczyna nas ogarniać kryzys egzystencjalny, to właśnie ta powierzchowność, ta fikcyjna wizja sensu staje się dla nas pułapką. Carl Jung, jeden z najważniejszych psychologów dwudziestego wieku, zwrócił uwagę na to, jak nieświadome mechanizmy wewnętrzne, które rządzą naszymi wyborami, mogą doprowadzić do kryzysów, jeśli nie mamy pełnej świadomości tego, co napędza nasze życie. Jung mówił o cieniu, tej części naszej psychiki, którą wypieramy, bo jest niewygodna, nieakceptowalna. Cień to nasza nieświadoma część, której nie chcemy zobaczyć. Czasami to właśnie ta część nas wybucha w postaci kryzysu egzystencjalnego. To moment, w którym przestajemy być w stanie ignorować to, co było stłumione przez lata. Nasze prawdziwe pragnienia, nasze lęki, nasze potrzeby. Kiedy nie potrafimy zintegrować tej części siebie, zaczynamy doświadczać poczucia rozdarcia i utraty sensu. Nietzsche, kolejny z filozofów, którzy rozważali kwestie egzystencjalne, dostrzegał w tym kryzysie większy problem. Problem związany z utratą tradycyjnych wartości. Bóg umarł, powiedział Nietzsche, wskazując, że w nowoczesnym świecie nie mamy już tego samego odniesienia do wyższych wartości, jakie kiedyś dawała religia czy tradycja.
Wzrost indywidualizmu i utrata poczucia wspólnoty sprawiają, że coraz trudniej znaleźć sens w życiu, które nie opiera się na czymś transcendentnym. W takiej rzeczywistości stajemy się jak statki bez żagli, dryfujące po oceanie niepewności. Sartre z kolei mówił o wolności jako przekleństwie. W momentach, gdy zaczynamy dostrzegać, że nie ma jednoznacznego sensu życia, czujemy się zarazem przerażeni i oswobodzeni. Ale ta wolność jest przerażająca, bo nakłada na nas odpowiedzialność za własne życie. Kiedy zaczynamy dostrzegać, że to my sami jesteśmy odpowiedzialni za nadanie sensu swojemu istnieniu, zaczynamy odczuwać ogromną presję. Poczucie lęku przed tym, że nie potrafimy nadać życiu sensu, staje się nie do zniesienia. Takie myślenie prowadzi nas do pytania o to, jak naprawdę mamy żyć w świecie, który pozbawiony jest obiektywnie istniejącego sensu. Jest to pytanie, które, jeśli nie znajdzie odpowiedzi, prowadzi nas do kryzysu, w którym wszystko, co robimy, wydaje się nieistotne. Przestajemy rozumieć, dlaczego w ogóle coś robimy. Na przykład, dlaczego mamy pragnienie sukcesu, miłości czy spełnienia zawodowego. Co, jeśli to wszystko jest tylko próbą wypełnienia pustki, którą tak naprawdę trudno nam zdefiniować? To pytanie nie ma łatwej odpowiedzi, ale już samo jego zadanie zmusza nas do refleksji nad tym, czym jest życie i dlaczego czujemy, że musi mieć sens. Co by się stało, gdybyśmy zrezygnowali z poszukiwania sensu w tradycyjny sposób, a zamiast tego zaakceptowali, że sens nie istnieje w sposób obiektywny, lecz jest czymś, co sami musimy stworzyć? Wszystko to prowadzi do pytania, jak możemy przekształcić ten kryzys w coś pozytywnego? Jak wykorzystać tę trudną, niepokojącą chwilę, by zbudować coś nowego? Zanim znajdziemy odpowiedź, przyjrzyjmy się konsekwencjom, które niesie ze sobą nieświadome życie w cieniu tego kryzysu. Skoro już zrozumieliśmy, że kryzys egzystencjalny ma swoje korzenie w głęboko zakorzenionych mechanizmach psychicznych i filozoficznych, czas przyjrzeć się temu, jak wpływa on na nasze życie. I nie chodzi tu tylko o jednostkowe kryzysy, które odczuwamy w chwilach niepewności, ale o subtelne, lecz potężne siły, które rządzą całymi społeczeństwami i formują naszą rzeczywistość. Kryzys egzystencjalny to nie tylko osobiste doświadczenie, to także objaw głębszych problemów, które mogą mieć wpływ na nas wszystkich.
Zacznijmy od tego, że nasza kultura konsumpcyjna, oparta na szybkim sukcesie i dążeniu do natychmiastowej gratyfikacji, skutecznie stłumiła wszelkie pytania o sens. Zamiast dawać przestrzeń do zadawania trudnych pytań, zmusza nas do działania, osiągania kolejnych celów, budowania kariery i poszukiwania kolejnych przyjemności. To może początkowo sprawiać wrażenie, że życie ma cel i kierunek, ale w rzeczywistości ta pogoń za zewnętrznymi nagrodami maskuje pustkę, która leży u podstaw naszej egzystencji. Jednym z mechanizmów, który utrzymuje nas w tym stanie, jest tak zwana dopamina, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za poczucie przyjemności. Współczesny świat, pełen natychmiastowych nagród i bodźców, takich jak media społecznościowe, gry komputerowe, reklamy czy inne formy konsumpcji, staje się idealnym środowiskiem do wytworzenia uzależnienia od chwilowych przyjemności. To, co czujemy, to tylko iluzoryczna nagroda, która chwilowo odwraca naszą uwagę od fundamentalnych pytań o sens życia. W dłuższej perspektywie ta pogoń za powierzchownymi nagrodami tylko pogłębia nasze poczucie pustki. Neurologiczne badania pokazują, że nasze mózgi stają się coraz bardziej wrażliwe na zewnętrzne bodźce, przez co coraz trudniej nam utrzymać długoterminowy sens w życiu. Zamiast angażować się w głębsze refleksje, wybieramy prostsze, szybciej dostępne rozrywki, które pomagają nam zapomnieć o niepokojących pytaniach, ale jednocześnie prowadzą do większej alienacji i poczucia braku sensu. Na poziomie społecznym konsekwencje tego kryzysu stają się jeszcze bardziej widoczne. Społeczności stają się coraz bardziej zatomizowane, a jednostka, choć bardziej wolna niż kiedykolwiek, czuje się osamotniona w swojej wolności. Nietzsche mówił o zatraceniu sensu w świecie bez Boga, ale jego słowa można zastosować do naszej współczesnej rzeczywistości. Świecie, w którym nie mamy jasno określonych celów, tylko niezliczone wybory i alternatywy. Czujemy się rozdarci, bo w tym chaosie ciężko dostrzec, co jest naprawdę wartościowe. Na poziomie emocjonalnym widzimy, jak kryzys egzystencjalny wpływa na nasze poczucie tożsamości. W obliczu utraty tradycyjnych odniesień, religijnych, kulturowych czy nawet zawodowych, zaczynamy czuć, że nie wiemy, kim jesteśmy. Zmienia się nasze postrzeganie siebie i innych.
Wiele osób w tych momentach składa sobie obietnicę, że wkrótce coś się zmieni, że za chwilę znajdą prawdziwy sens. Ale ten wkrótce wciąż się oddala, bo podstawowym problemem jest fakt, że sens nie znajduje się w rzeczach zewnętrznych, ale w głębokiej refleksji nad tym, co naprawdę ważne. To poczucie niepewności w nas samych przekłada się na społeczne nierówności, frustracje i lęki. Istnieje szereg badań pokazujących, jak jednostki niepotrafiące poradzić sobie z kryzysem egzystencjalnym są bardziej podatne na depresję, lęk, uzależnienia czy inne zaburzenia emocjonalne. W takich chwilach wielu z nas zaczyna szukać ucieczki w pracy, w relacjach, w poszukiwaniach duchowych, które często stają się kolejnym sposobem na unikanie konfrontacji z prawdziwymi pytaniami. Jest to niewidoczny, ale potężny wpływ na życie ludzi na całym świecie. Społeczeństwa, które nie dają przestrzeni na zadawanie trudnych pytań o sens, stają się wypłukane z wewnętrznej spójności. W tej powierzchowności, tej gonitwie za czymś więcej, zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Jesteśmy w tym procesie tacy sami, jak jednostki, które nie wiedzą, kim są. Nasze pragnienia, cele, relacje, wszystko to jest pozbawione głębi. Kryzys egzystencjalny nie jest tylko indywidualnym doświadczeniem. On kształtuje nasze życie społeczne, nasze zachowania, naszą kulturę. Być może jesteśmy tak bardzo skupieni na powierzchownych celach, że nie potrafimy zauważyć, jak ten kryzys przekształca nasze społeczności. A kiedy już go dostrzegamy, okazuje się, że jest to problem o wiele bardziej złożony, niż się początkowo wydawało. Ale czy to oznacza, że nie mamy już nadziei? Czy jesteśmy skazani na życie w świecie bez sensu? A może zamiast uciekać przed tym uczuciem, powinniśmy spojrzeć na niego z innej perspektywy? Może to, co nazywamy kryzysem, może stać się punktem wyjścia do czegoś zupełnie nowego. Przyjrzyjmy się teraz, jak możemy zerwać z tymi mechanizmami i znaleźć drogę do wyzwolenia. Zatem, jak wyjść z tego kręgu nieustannego poszukiwania sensu w powierzchownych wartościach? Jak uwolnić się od tego uczucia pustki, które zdaje się nas przytłaczać, i wykorzystać ten kryzys na swoją korzyść? Może warto zastanowić się, czy nie jest to idealny moment na całkowitą przemianę, rewolucję w sposobie, w jaki patrzymy na życie, na sens, na siebie. Zamiast traktować kryzys jako coś, czego należy się bać, zacznijmy traktować go jako zaproszenie do prawdziwej wolności, do odkrycia siebie na nowo.
Radykalne przełamanie w naszym postrzeganiu świata, które proponują takie postacie jak Nietzsche, Sartre czy Viktor Frankl, nie polega na unikaniu kryzysu, lecz na pełnym zanurzeniu się w nim, na zaakceptowaniu tego, co niewygodne, a następnie wykorzystaniu tej akceptacji do wzrostu. Frankl w swojej logoterapii mówił o poszukiwaniach sensu nie jako o czymś, co jest dane nam z zewnątrz, ale o zadaniu, które każdy z nas musi podjąć wewnętrznie. Nie chodzi o to, by odnaleźć gotową odpowiedź, ale by wziąć odpowiedzialność za jej stworzenie. Poczucie bezsensu i chaosu, które odczuwamy, gdy patrzymy na świat w sposób zerowy, jest w rzeczywistości jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie mamy. Pozbawieni starych, nieaktualnych ram, zaczynamy mieć możliwość zbudowania nowego, indywidualnego świata. W tym momencie nie ma już żadnych zewnętrznych autorytetów ani oczekiwań, które mogłyby nas ograniczać. Możemy zdefiniować siebie na nowo, oddzielając to, co powinno być, od tego, co naprawdę chcemy stworzyć. Nietzsche w swojej idei przewartościowania wartości mówił o potrzebie stworzenia nowego systemu wartości, który nie będzie opierał się na religii, moralności społecznej czy konformizmie. Zamiast podążać za utartymi ścieżkami, zapraszał nas do stworzenia własnej drogi. Drogi, która wychodzi z indywidualnej wolności i odpowiedzialności. Jest to wezwanie do stworzenia nowego życia, nie jako reakcji na chaos, ale jako afirmacji istnienia. To, co proponuje Nietzsche, jest w istocie rewolucją wewnętrzną. To nie jest zwykła zmiana perspektywy, ale całkowite przewartościowanie tego, co uważamy za ważne. Wyjście z kryzysu egzystencjalnego nie polega na tym, by znaleźć prostą odpowiedź na pytanie o sens życia, ale by zaakceptować, że nie ma jednej odpowiedzi, a życie samo w sobie jest wartością, którą tworzymy na naszych własnych warunkach. To, co dziś wydaje się być nieuniknioną pustką, może stać się początkiem nowej, bardziej autentycznej drogi. Poczucie bezsensu, które przez moment może nas paraliżować, staje się punktem wyjścia do nieograniczonej twórczości. Zamiast walczyć z tym uczuciem, możemy wykorzystać je do zrozumienia siebie i świata wokół. Właśnie w tej próżni, w tym zawieszeniu pomiędzy pytaniem o sens a brakiem odpowiedzi, otwierają się przestrzenie dla twórczości, innowacji i nowej filozofii życia. Przykładami osób, które wzięły swoje życie we własne ręce, są ci, którzy przez wieki potrafili przełamać tradycyjne ramy myślenia.
Alan Watts, myśliciel, który łączył filozofię wschodnią z zachodnią, mówił, że prawdziwa wolność pojawia się wtedy, kiedy przestajemy walczyć z chaosem i pozwalamy sobie na jego pełne przyjęcie. Kiedy przestajemy stawiać sobie opór, życie samo w sobie staje się twórcze. Również historia sztuki czy literatury pełna jest przykładów osób, które w swoich największych kryzysach twórczych znalazły sens w całkowitym porzuceniu tradycyjnych wartości. Van Gogh, Kafka, Nietzsche czy Rainer Maria Rilke. Ich największe dzieła powstały w momentach głębokiego kryzysu, a ich zmagania z sensem życia stały się fundamentem ich twórczości. Ostatecznie to, co dla świata zewnętrznego może wyglądać na chaos lub bezsens, może stać się źródłem nieprzeciętnej twórczości. Również w życiu codziennym każdy z nas może znaleźć sposób, by przekształcić swój kryzys w coś twórczego. Może to być w postaci zmiany ścieżki zawodowej, porzucenia toksycznych relacji, podjęcia nowych pasji czy stworzenia nowej filozofii życiowej. Każdy kryzys to okazja, by zbudować życie na nowych fundamentach, które nie muszą już opierać się na konwencjonalnych wartościach, które wcześniej mogły być przyjmowane bez refleksji. I właśnie w tym momencie, gdy poczucie pustki osiąga swój apogeum, możemy dokonać radykalnej zmiany. Przekształcić kryzys w moment autentycznej rewolucji wewnętrznej. Wykorzystaj ten chaos, by stworzyć coś, co będzie wyłącznie twoje, wyłącznie dla ciebie. Stwórz swoją własną drogę, swoją własną wartość, nie opartą na oczekiwaniach innych, ale na głębokim zrozumieniu tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy zaakceptujesz, że sens życia nie jest czymś, co dostajesz z zewnątrz, ale czymś, co sam tworzysz, wtedy odkryjesz, że nawet najgłębszy kryzys może stać się początkiem czegoś nowego, czegoś wielkiego. Zatem, co robisz z tym momentem? Jaką drogę wybierzesz? Oto moment, w którym wszystko zaczyna nabierać sensu, ale nie w taki sposób, jak mogłeś to sobie wyobrażać. Wszystko, co przeżyłeś, każda chwila pustki, każdy kryzys, każda wątpliwość, wszystko to prowadzi do jednej fundamentalnej prawdy. Prawdy, która zmienia sposób, w jaki widzisz siebie, świat i wszystko, co wokół ciebie.
Ta prawda nie jest odpowiedzią w tradycyjnym sensie, nie jest czymś, co można po prostu zrozumieć i zamknąć temat. To raczej coś, co wyłania się z samego rdzenia twojej egzystencji, z głębokiej konfrontacji z tym, kim jesteś, kim chciałeś być i kim możesz stać się w tej chwili. Przestań szukać sensu na zewnątrz. To, co nazywamy kryzysem egzystencjalnym, jest w rzeczywistości zaproszeniem do odkrycia, że sens życia nie jest zewnętrznym celem, który należy osiągnąć. Sens nie leży w tym, co robisz, ani w tym, kim jesteś w oczach innych ludzi. Sens życia zaczyna się tam, gdzie kończy się pogoń za zewnętrznymi nagrodami, w tobie, w twoim doświadczeniu, w tym, co sam stworzysz. To właśnie w tym momencie, kiedy poczucie bezsensu staje się najbardziej przytłaczające, znajduje się największa szansa na przebudzenie. Gdy wszystko wydaje się puste, w tej pustce możesz znaleźć prawdziwą wolność. Możesz przestać żyć na podstawie tego, co narzuca ci świat zewnętrzny i zacząć żyć na swoich własnych warunkach. Ta zmiana, chociaż trudna i bolesna, jest kluczowa. To w chwilach największej niepewności otwierają się drzwi do nieograniczonego potencjału, który tkwi w każdym z nas. Pamiętaj, że to, co nazywasz kryzysem, to tylko początek. To moment, w którym cała twoja dotychczasowa konstrukcja, twoje przekonania, twoje cele, twoje obawy zaczyna się rozpadać. Ale to nie jest koniec. To jest punkt zwrotny. To punkt, w którym możesz zacząć na nowo. Możesz zacząć tworzyć życie, które ma sens, ale w sposób, w jaki sam zdecydujesz. Bez zewnętrznych autorytetów, bez nacisków. Tylko ty i twoja wola, twoje pragnienie, twoja prawda. Nawet jeśli życie nie ma obiektywnego sensu, to nie oznacza, że życie jest bez sensu. To oznacza, że sens jest czymś, co ty sam tworzysz. Twoje decyzje, twoje działania, twoje wartości, to wszystko jest w twoich rękach. To oznacza, że prawdziwa wolność polega na tym, że nie musisz już szukać sensu na zewnątrz. Możesz zbudować go od podstaw, tak jak chcesz, na własnych zasadach. Ostateczna prawda jest taka. Życie jest puste tylko wtedy, gdy próbujemy go wypełniać tym, co nie jest nasze.
Kiedy przestajemy szukać sensu w tym, co nam narzucają inni, kiedy przestajemy porównywać się do innych, kiedy odrzucamy wszystkie fałszywe idee i oczekiwania, wtedy dopiero zaczynamy tworzyć własną rzeczywistość. Życie nie jest celem, do którego zmierzamy. To jest droga, którą sami tworzymy, krok po kroku. Sens życia nie jest czymś, co znajduje się na końcu tej drogi. On jest zawarty w samej tej drodze, w każdym doświadczeniu, w każdym wyborze. Kiedy przestajesz szukać sensu w tym, co zewnętrzne, zaczynasz dostrzegać, że prawdziwy sens leży w samej obecności, w tu i teraz, w tym, co możesz zrobić, w tym, kim możesz się stać. Ale to nie jest łatwa prawda do zaakceptowania. Bo w gruncie rzeczy oznacza to, że jesteśmy odpowiedzialni za wszystko, co się dzieje w naszym życiu. Oznacza to, że to my, a nie zewnętrzne siły, nadajemy życiu sens. I to jest zarówno wyzwalające, jak i przerażające. To od nas zależy, co zrobimy z tym darem istnienia, który mamy. Kiedy zaakceptujesz tę prawdę, zrozumiesz, że wszystko, co przeżyłeś, było tylko przygotowaniem do tej chwili. Wszystkie te chwile bez sensu, wszystkie kryzysy, które miały cię złamać, były tylko kamieniami milowymi na drodze do zrozumienia, że prawdziwy sens życia znajduje się w twojej wolności. I to jest prawdziwe wyzwolenie. Teraz, na chwilę, przestań szukać. Przestań analizować. Po prostu bądź. W tej prostocie leży najgłębsza prawda. Kiedy zaakceptujesz to, że życie nie ma sensu, będziesz w stanie dostrzec, że to właśnie brak sensu jest jego największą siłą. To w tej pustce, w tej wolności odkrywasz, co naprawdę liczy się dla ciebie. Właśnie teraz, gdy już nic nie musisz, zaczynasz rozumieć, że masz wszystko. Wszystko, czego ci potrzeba, już jest w tobie. Czas na twoje przemyślenia. Co w tym filmie miało na ciebie największy wpływ? Napisz w komentarzu. Jeśli to, co zobaczyłeś, otworzyło ci oczy, nie zwlekaj. Podziel się tym filmem z kimś, kto tego potrzebuje. To jeszcze nie koniec. Kolejny film jest równie ważny. Zobaczysz tam kluczową część tej układanki.